Cześć, witaj. Miłego oglądania. Subskrybuj i włącz powiadomienia. Bradley zawsze przykładał dużą wagę do ważnych dat. W wieku 38 lat nauczył się, że drobne gesty mają ogromne znaczenie w małżeństwie, a 40. urodziny Melisy zasługiwały na coś wyjątkowego. Spędził tygodnie, planując każdy szczegół. Zarezerwował stolik w Harbor House, najbardziej ekskluzywnej restauracji serwującej owoce morza na wybrzeżu, tym samym miejscu, w którym 10 lat wcześniej zjedli swoją pierwszą wspólną kolację. Kiedy właśnie przeprowadzili się do miasta tej odległej nocy, pełni nadziei, wznosili toast za nowy początek, patrząc na zachód słońca nad oceanem przez okna sięgające od podłogi do sufitu. Bradley chciał odtworzyć tę magię, aby pokazać Melisie, że nawet po tylu latach nadal jest dla niego najważniejsza. W to szczególne sobotnie popołudnie Bradley przybył do Harbor House 30 minut przed czasem. Nosił starannie zapakowany prezent, srebrną bransoletkę z zawieszkami symbolizującymi kluczowe momenty w ich związku, którą zamówił 2 miesiące wcześniej. Restauracja była elegancka jak zawsze. Nieskazitelnie białe obrusy, subtelne kompozycje kwiatowe, cicha, wyrafinowana atmosfera ekskluzywnego lokalu. Bradley sprawdził rezerwację stolika strategicznie umieszczonego przy oknie z widokiem na morze. Wszystko wyglądało idealnie. Szampan już schładzał się w wiadrze z lodem obok stolika. W tym momencie podszedł kelner. Był młody, miał nieco ponad 20 lat, był szczupły i miał poważną minę typową dla kogoś, kto traktuje swoją pracę poważnie. Na plakietce z imieniem widniało imię Julian. Bradley uśmiechnął się, gotowy poprosić o kartę win, kiedy Julian lekko przechylił głowę, wyglądając na zdezorientowanego, i zadał pytanie, które miało zburzyć wszystko. A więc drugi mąż nie przyjdzie dziś wieczorem. Cisza, która nastąpiła po tych słowach, wydawała się trwać wieczność, choć prawdopodobnie trwała tylko 3 lub 4 sekundy. Bradley mrugnął, przetwarzając słowa, które właśnie usłyszał. Przepraszam, co pan powiedział? Jego głos zabrzmiał niżej niż zamierzał. Julian natychmiast zdał sobie sprawę, że popełnił straszny błąd. A może nie do końca błąd. Wyraz twarzy kelnera zmienił się na coś pomiędzy dyskomfortem a determinacją. Rozejrzał się szybko, upewniając się, że w pobliżu nie ma innych pracowników, a następnie pochylił się lekko w stronę Bradley'a.
Proszę pana, muszę z panem porozmawiać na osobności. Czy mógłby pan pójść ze mną na chwilę na tyły? W głosie Juliana dało się wyczuć niepokój. Bradley poczuł ucisk w żołądku, fizyczne przeczucie, że zaraz dowie się o czymś bardzo złym. Wstał mechanicznie i poszedł za kelnerem przez główną salę restauracyjną do małego pomieszczenia na zapleczu, z dala od ciekawskich spojrzeń innych gości. Tam, z nerwowo splecionymi rękami, Julian zaczął mówić. Proszę pana, nie wiem, jak to powiedzieć, ale zasługuje pan naprawdę. Pańska żona regularnie odwiedza tę restaurację. Od prawie 2 lat, bez wyjątku, w każdą środę wieczorem. Zawsze towarzyszy jej ten sam mężczyzna i zachowują się jak para. Siedzą przy tym samym stoliku, dzielą się potrawami, śmieją się razem, a sposób, w jaki się zachowują, sprawia, że każdy pomyślałby, iż są mężem i żoną. Zakładałem, że to pan jest tym mężczyzną, dopóki nie zobaczyłem pańskiej reakcji przed chwilą. Bradley musiał oprzeć się o ścianę. Każde słowo wypowiedziane przez Juliana sprawiało mu fizyczny ból, jakby ktoś uderzał go w klatkę piersiową. Jesteś pewien? Masz absolutną pewność, że to moja żona? Wyciągnął telefon drżącymi rękami i pokazał zdjęcie Melisy. Julian bez wahania skinął głową. To ona, proszę pana. Jestem tego pewien. Obsługuję ich osobiście prawie co tydzień. Kelner kontynuował. I wtedy historia stała się jeszcze bardziej niepokojąca. Proszę pana, muszę być szczery. Dlaczego panu to mówię? Nie chodzi tylko o to, że uważam to za słuszne, chociaż tak jest. Chodzi o to, że pańska żona i mężczyzna, z którym jest, traktują wszystkich pracowników z absolutnym brakiem szacunku. Są niegrzeczni, mają absurdalne wymagania, narzekają na wszystko, nawet jeśli nic nie jest nie tak. I przez prawie 2 lata nigdy nie zostawili porządnych napiwków. W zeszłym tygodniu pańska żona upokorzyła mnie przed całą salą restauracyjną, ponieważ podane przeze mnie pieczywo było zbyt ciepłe. 3 razy kazała mi wracać do kuchni, za każdym razem z inną skargą. Mój kierownik prawie mnie zwolnił z powodu sceny, którą wywołała. Julian wziął głęboki oddech, zanim kontynuował. Mam 23 lata, proszę pana. Pracuję tu od 4 lat, żeby opłacić studia. Budzę się o 5 rano, żeby się uczyć przed zmianą, pracuję od 15 do 23 i staram się robić to wszystko z godnością. Ale w każdą środę, kiedy widzę tę parę wchodzącą do restauracji, wiem, że będę traktowany, jakbym był niewidzialny lub gorzej, jakbym był kimś gorszym od człowieka. W zeszłym tygodniu, kiedy mnie upokorzyła, postanowiłem, że jeśli prawdziwy mąż kiedykolwiek się tu pojawi, zasługuje na to, aby dowiedzieć się, z kim naprawdę jest żonaty.
Bradley poczuł się źle. Nie chodziło tylko o zdradę, ale o okrucieństwo. Melissa, kobieta, z którą dzielił życie przez ponad dekadę, osoba, którą uważał za dobrze znaną, była zdolna do takiego zachowania. Zawsze postrzegał ją jako miłą, uprzejmą osobę, która traktowała wszystkich z szacunkiem. Czyżby się zmieniła, czy też on nigdy jej naprawdę nie znał? Czy możesz podać mi więcej szczegółów? Zapytał Bradley, mimo bólu mówiąc teraz spokojnym głosem. Julian skinął głową i podał dokładne informacje. Dokładną godzinę przybycia zawsze między 19 a 19:30. Stolik, który preferowali, schowany w najcichszym kącie restauracji, dania, które zwykle zamawiali. Opisał mężczyznę. Wysoki, około 40, ciemne włosy z siwizną na skroniach, zawsze ubrany w drogie garnitury, z wyraźnym południowym akcentem. Zawsze płacił firmową kartą kredytową. Bradley szczerze podziękował Julianowi. Uścisnął kelnerowi dłoń i powiedział coś, co płynęło prosto z serca. Dziękuję za odwagę. Wiem, że nie było to łatwe i przepraszam za to, jak cię potraktowano. Julian tylko skinął głową, czując ulgę, że postąpił zgodnie z własnym sumieniem. Bradley opuścił restaurację, nie czekając na Melisę. Wysłał jej krótką wiadomość, że ma pilną sprawę w pracy i musi odwołać kolację. Melisa odpowiedziała smutnymi emotikonami i wyrozumiałymi wiadomościami, pisząc, że zawsze będzie go kochać i że mogą przełożyć kolację na inny termin. Każde słowo wydawało się teraz trucizną. W swoim samochodzie zaparkowanym na ulicy przed restauracją, Bradley wziął głęboki oddech i zaczął jasno myśleć. Nie był typem człowieka, który działał pod wpływem impulsu, ale nie był też typem człowieka, który pozwoliłby, aby ta sprawa przeszła bez echa. Wyjął telefon i otworzył aplikację do udostępniania lokalizacji, z której on i Melissa korzystali od lat. Coś, co zaczęli dla wygody, aby koordynować harmonogramy i spotkania. Nigdy wcześniej nie sprawdzał historii. Całkowicie jej ufał. Teraz, z lekko drżącymi rękami, przewijał historię lokalizacji Melisy, skupiając się na środowych wieczorach. Schemat był niezaprzeczalny i druzgocący. W każdą środę, bez wyjątku, przez ostatnie 18 miesięcy, aplikacja pozwalała mu zobaczyć, że Melissa była dokładnie w Harbor House. Przybywała tam około 19 i wychodziła między 21 a 22.
Ale w te same dni, kiedy Bradley wracał do domu z pracy, Melissa zawsze mówiła, że właśnie wróciła z zajęć pilates po drugiej stronie miasta. Wracała do domu około 22:30 w stroju do ćwiczeń, z włosami związanymi w kucyk, opowiadając o tym, jak intensywna była sesja. To wszystko było doskonale wyćwiczonym kłamstwem. Bradley jechał do domu na autopilocie. Była już prawie 20, a Melissa prawdopodobnie właśnie w tym momencie była na zajęciach pilatesu. A raczej była w restauracji z innym mężczyzną, siedząc przy stoliku w rogu, śmiejąc się, dzieląc się drogim deserem i traktując obsługę jak śmieci. Gniew narastający w Bradleyu nie był wybuchowy. Był zimny i wyrachowany. Nie chciał po prostu skonfrontować się z nią. Chciał w pełni zrozumieć zakres kłamstwa, zanim podjął działania. Kiedy dotarł do domu, do odnowionego wiktoriańskiego domu, który kupili razem 5 lat temu, Bradley udał się prosto do wspólnego biura. Laptop Melisy leżał na biurku jak zawsze. Nigdy nie była szczególnie ostrożna z hasłami, zawsze uważając, że nie ma nic do ukrycia. Ironia losu była teraz gorzka. Bradley znał jej hasło. Nigdy go nie zmieniła od czasu zakupu komputera. Otworzył laptopa i zalogował się na jej konto e-mail. Znalezienie tego, czego szukał, zajęło mu tylko 15 minut. Melissa utworzyła w swojej skrzynce e-mailowej folder o nazwie Archiwum Projektów. Ogólna, niczym niewyróżniająca się nazwa. Jednak w folderze tym znajdowały się setki e-maili wymienionych z mężczyzną o imieniu Garrett Thompson. Bradley zaczął je czytać, a każda wiadomość była dla niego ciosem. Najwcześniejsze wiadomości pochodziły sprzed prawie 3 lat. Zaczęły się one od kontaktów zawodowych. Garrett był regionalnym kierownikiem sieci luksusowych hoteli i najwyraźniej poznał Melisę podczas imprezy firmowej, w której uczestniczyła ona jako kierownik do marketingu w firmie technologicznej. Początkowe wiadomości były niewinne i dotyczyły podstawowych kontaktów zawodowych. Jednak w ciągu kilku tygodni ton wiadomości uległ zmianie. Garrett zaczął komentować inteligencję Melisy, jej urodę i to, jak bardzo różniła się od wszystkich kobiet, które dotąd spotkał. Melissa początkowo odpowiadała nieśmiało, ale wkrótce dorównała mu intensywnością. W ciągu 2 miesięcy wiadomości stały się wyraźnie romantyczne.
W ciągu kilku miesięcy korespondencja ujawniła sekretny, intymny związek. Bradley musiał kilkakrotnie przerywać czytanie. Ból był fizyczny. Raz zwymiotował, biegnąc do łazienki i uwalniając całą udawaną dotąd udrękę. Ale wrócił i kontynuował czytanie. Musiał wiedzieć wszystko. Wiadomości ujawniły regularne spotkania, nie tylko w środowe wieczory w restauracji, ale także w pokojach hotelowych w czwartkowe popołudnia, kiedy Melissa twierdziła, że ma przedłużone spotkania z klientami. Były też weekendowe wyjazdy, które udawała konferencjami biznesowymi. Bradley pamiętał te wyjazdy. Pamiętał, jak siedział sam w domu, wysyłając jej słodkie wiadomości i życząc powodzenia w prezentacjach. Wszystko to było kłamstwem. Najbardziej bolał go poziom planowania. To nie była pomyłka. Nie była to chwilowa pomyłka. Było to skrupulatnie skonstruowane, starannie utrzymywane podwójne życie przez lata. Melissa stała się ekspertką w kłamaniu, tworzeniu alibi, zarządzaniu dwiema równoległymi rzeczywistościami i była w tym dobra. Bradley nigdy nie podejrzewał, ani przez chwilę aż do tej nocy. Zapisał wszystkie e-maile w osobnym folderze i wysłał kopię na swój adres e-mail, aby mieć dowody, nawet jeśli ona się dowie i spróbuje wszystko usunąć. Była prawie 23, kiedy usłyszał, jak samochód Melisy wjeżdża do garażu. Zamknął jej laptopa, odłożył wszystko dokładnie tak, jak było i poszedł do salonu. Usiadł na sofie, zgasił światło i czekał. Melissa weszła przez drzwi kuchenne, jak zawsze. Nadal była w stroju do ćwiczeń, idealnie odgrywając swoją rolę. Cześć, kochanie. Bardzo mi przykro z powodu dzisiejszej kolacji. Możemy to nadrobić jutro? Weszła do salonu i włączyła światło. Zamarła, widząc Bradley'a siedzącego w ciemności. Przestraszyłeś mnie. Dlaczego siedzisz w ciemności? Bradley patrzył na nią przez dłuższą chwilę. To było zadziwiające, jak normalnie wyglądała, jak szczerze była miła, jak szczerze kochała. Jak było na pilatesie? Zapytał, starając się zachować neutralny ton głosu. Melissa uśmiechnęła się, zupełnie nieświadoma pułapki. Było świetnie. Męczące, ale świetne. Instruktorka kazała nam wykonywać ten nowy zestaw ćwiczeń, którego nie znoszę. Podeszła bliżej, aby go pocałować, ale Bradley wstał, zwiększając dystans między nimi. To zabawne, powiedział spokojnie, ponieważ twoje zajęcia pilatesu wydają się odbywać w domu w porcie w każdą środę wieczorem. A może raczej twoje romantyczne kolacje z Garetem odbywają się tam. Melissa natychmiast zbladła. Zamarła całkowicie, jakby zamieniła się w kamień. Otworzyła usta, ale nie wydobyła się z nich żadna dźwięk.
Byłem tam dzisiaj, kontynuował Bradley, dobierając każde słowo z precyzją. Przyjechałem wcześniej, żeby przygotować twoją urodzinową kolację niespodziankę. Wiesz, kto mnie przywitał? Julian, kelner, którego regularnie poniżasz. Zapytał mnie, czy drugi mąż też przyjdzie. To trochę zagmatwane, prawda? Myślał, że to ja jestem tym drugim facetem, bo najwyraźniej ty i Gareth przez prawie 2 lata traktowaliście wszystkich w tej restauracji jak śmieci. Melissa próbowała coś powiedzieć, ale Bradley podniósł rękę. Nie, nie będziesz teraz mówić, będziesz słuchać. Kiedy Julian mi wszystko opowiedział, wróciłem do domu i przeczytałem twoje e-maile. Wszystkie. 3 lata, Melissa. 3 lata kłamstw. 3 lata, podczas których budowałaś całe równoległe życie, podczas gdy ja byłem tutaj, wierząc w każde słowo, które wychodziło z twoich ust. Łzy zaczęły spływać po twarzy Melisy, ale nie były to łzy smutku. Były to łzy paniki osoby, która została przyłapana i wiedziała, że nie ma ucieczki. Bradley, mogę to wyjaśnić. Proszę, pozwól mi wyjaśnić. Jej głos był desperacki, złamany. Co wyjaśnić? Zapytał Bradley. A teraz w jego tonie pojawiła się zimna ironia. Wyjaśnij, jak stałaś się ekspertką w kłamaniu. Wyjaśnij, jak traktowałaś ludzi, którzy ci służyli, z pogardą, podczas gdy ty bawiłaś się w dom z innym mężczyzną. Wyjaśnij, dlaczego w każdy czwartek po południu, kiedy mówiłaś, że masz spotkania, w rzeczywistości byłaś w pokojach hotelowych. Wyjaśnij to, Melissa. Słucham. Próbowała zbliżyć się do niego, ale Bradley cofnął się. Nie dotykaj mnie. Słowa wyszły z jego ust jak lód. Melissa osunęła się na sofę, cała trzęsąc się. To była pomyłka. Zaczęło się od przyjaźni, a potem wymknęło się spod kontroli. Nigdy nie chciałam cię skrzywdzić. Nadal cię kocham, Bradley. Proszę, uwierz mi. Kochasz! Bradley prawie się roześmiał, ale w jego głosie nie było śladu humoru. Kochasz tak bardzo, że przez 3 lata mnie okłamywałaś. Kochasz tak bardzo, że stworzyłaś cotygodniową rutynę zdrady. Kochasz tak bardzo, że upokorzyłaś 23-letniego kelnera, który próbuje opłacić studia. To jest twoja miłość, Melissa. Podszedł do biurka w rogu pokoju i podniósł teczkę, którą przygotował, czekając na nią. W środku znajdowały się wydruki niektórych z najbardziej odkrywczych e-maili, historia lokalizacji z aplikacji oraz lista dat i miejsc, które zebrał. Rzucił folder na stolik do kawy, a dokumenty rozsypały się po podłodze.
To są dowody twojej wersji miłości. 2 godziny temu rozmawiałem przez telefon z prawnikiem. Jutro rano rozpoczniemy proces rozwodowy. Melisa całkowicie spanikowała. Nie, Bradley, proszę. Możemy to naprawić. Zerwę z nim. Nigdy więcej się z nim nie spotkam. Możemy pójść na terapię dla par. Proszę, nie niszcz wszystkiego, co zbudowaliśmy. Bradley spojrzał na nią, naprawdę spojrzał i zobaczył nieznajomą osobę. Już to zniszczyłaś, Melisa, 3 lata temu. Teraz po prostu dostrzegam rzeczywistość. Próbowała się kłócić, błagać, obiecywać zmianę, ale Bradley był poza zasięgiem. Podniósł kluczyki do samochodu i małą walizkę, którą przygotował. Dzisiaj będę spał w hotelu. Jutro porozmawiamy ponownie, ale tylko przez prawników. Nie próbuj się ze mną kontaktować bezpośrednio. Nie chcę słyszeć więcej kłamstw. Wyszedł z domu, pozostawiając Melisę płaczącą na sofie, otoczoną dowodami własnej zdrady. Kolejne miesiące upłynęły na zamęcie procedur prawnych, podziale majątku i bolesnych rozmowach za pośrednictwem prawników. Bradley odkrył, że w ich stanie udowodniona niewierność miała duże znaczenie w orzeczeniach rozwodowych, zwłaszcza przy obszernych, udokumentowanych dowodach. Melisa próbowała to zakwestionować, próbowała to zminimalizować, ale dowody były niepodważalne. Proces trwał 6 miesięcy. Bradley zatrzymał dom, zabezpieczył większość wspólnych inwestycji i wyszedł z małżeństwa z nienaruszoną godnością. Melisa kilkakrotnie próbowała pogodzenia się z nim podczas tego procesu. Wysyłała długie, emocjonalne wiadomości, pojawiała się w miejscach, gdzie wiedziała, że będzie, a nawet próbowała rozmawiać ze wspólnymi przyjaciółmi, aby przedstawić swoją sprawę. Bradley zablokował wszystkie kanały komunikacji i utrzymywał kontakt wyłącznie za pośrednictwem prawników. Nie był zainteresowany powracaniem do przeszłości ani dawaniem jej kolejnej szansy na manipulowanie nim. Jeśli chodzi o Garreta, Bradley nigdy nie skonfrontował się z nim bezpośrednio. Nie widział w tym sensu. Ten mężczyzna był nieistotny. Był tylko symptomem prawdziwego problemu, którym była świadoma, ciągła decyzja Melisy o zdradzie. Jednak dzięki wspólnym znajomym ze świata korporacji Bradley dowiedział się, że Garrett był żonaty, a jego żona nigdy się o tym nie dowiedziała. Przez chwilę rozważał, czy jej o tym powiedzieć, ale uznał, że nie jest jego obowiązkiem sprzątanie bałaganu po innych ludziach. Miał własne życie do odbudowania. Ostateczna rozprawa rozwodowa odbyła się w chłodny jesienny poranek, prawie dokładnie rok po tej nieudanej urodzinowej kolacji. Bradley i Melisa siedzieli po przeciwnych stronach sali sądowej, a ich prawnicy rozmawiali na temat rozwiązania związku, który kiedyś znaczył dla nich wszystko.
Melisa płakała przez całą rozprawę. Bradley podpisał dokumenty pewną ręką. Bez łez, bez wahania. Kiedy sędzia ogłosił oficjalne rozwiązanie małżeństwa, Bradley poczuł coś zbliżonego do ulgi. To był koniec bolesnego rozdziału. Rok i 3 miesiące po tej rewelacyjnej nocy Bradley odbudował swoje życie. Przeprowadził się do nowoczesnego mieszkania w centrum miasta, bliżej pracy, z widokiem na park. Jego kariera rozwijała się. Otrzymał znaczący awans. Dzięki znajomym zaczął spotykać się z kobietą o imieniu Sophie, graficzką, młodszą od niego o 2 lata, z suchym poczuciem humoru, które sprawiało, że po raz pierwszy od dawna śmiał się szczerze. W sobotę po południu, spacerując z Sophie po dzielnicy handlowej w pobliżu swojego nowego mieszkania, Bradley po raz pierwszy od rozwodu zobaczył Melisę. Wychodziła ze zwykłego domu towarowego z torbami na zakupy. Zmiana była szokująca. Jej włosy nie były tak profesjonalnie ułożone jak zawsze, ubrania były proste i niekorzystne dla sylwetki. Jej postawa przypominała kogoś, kto dźwiga ciężar całego świata. Wyglądała na 10 lat starszą niż w rzeczywistości. Melisa zobaczyła go w tym samym momencie. Jej oczy rozszerzyły się i próbowała się uśmiechnąć, ale był to uśmiech wymuszony i desperacki. Zrobiła krok w jego kierunku, ale Bradley tylko skinął głową, tak jak robił to w przypadku każdego dalekiego znajomego. Sophie wyczuła napięcie i ścisnęła jego dłoń nieco mocniej. Wszystko w porządku? Zapytała cicho. Wszystko w porządku, odpowiedział Bradley. I to była prawda. Szedł dalej, nie oglądając się za siebie, nie czując potrzeby, by dowiedzieć się, jak się ma Melisa i jak potoczyło się jej życie. Ten rozdział jego historii został zamknięty. Kilka tygodni później Bradley zrobił coś, co planował od dawna. Po raz pierwszy od tamtej pamiętnej nocy wrócił do restauracji w porcie. Poprosił o rozmowę z Julianem i dowiedział się, że kelner nadal tam pracuje, awansował na zastępcę kierownika i ukończył studia. Bradley przywitał się z nim serdecznie i zostawił hojny napiwek z krótką notatką. Dziękuję za twoją odwagę. Zmieniła moje życie na lepsze. Julian przeczytał notatkę i uśmiechnął się, szczerym uśmiechem kogoś, kto wie, że postąpił słusznie, nawet jeśli było to trudne. Tej nocy Bradley zjadł kolację w spokojnej atmosferze, delektując się owocami morza, które kiedyś tak silnie kojarzyły mu się z Melisą, a teraz były po prostu doskonałym jedzeniem w pięknej restauracji.
Był sam. Postanowił przyjść bez Sofii, ponieważ musiał osobiście zamknąć ten rozdział. Patrząc przez okna sięgające od podłogi do sufitu na zachód słońca nad oceanem, zastanawiał się, jak życie może zmienić się całkowicie w jednej chwili. Jedno pytanie od odważnego kelnera zburzyło jego rzeczywistość, ale także uwolniło go od kłamstwa, które mogło trwać przez lata. Czasami Bradley wciąż myślał o tamtej nocy, o tym, jak inaczej potoczyłoby się wszystko, gdyby Julian nie miał odwagi powiedzieć prawdy. Prawdopodobnie nadal byłby żonaty z Melisą, nadal by jej ufał i nadal byłby oszukiwany w każdą środę wieczorem. Ból związany z odkryciem prawdy był nie do zniesienia, ale alternatywa, czyli życie w kłamstwie w nieskończoność, byłaby gorsza. W dziwny i skomplikowany sposób był wdzięczny za okrucieństwo Melisy wobec kelnera, ponieważ to właśnie to okrucieństwo doprowadziło w końcu do ujawnienia prawdy. Życie toczyło się dalej, jak zawsze. Bradley nauczył się, że zaufanie, raz całkowicie złamane, nie może zostać naprawione, a jedynie zastąpione czymś nowym i innym z kimś innym. Dowiedział się, że ludzie mogą przez lata ukrywać swoje prawdziwe oblicze, że maski mogą być noszone z przerażającą perfekcją. Dowiedział się też, że odwaga pochodzi z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Czasami od 23-letniego kelnera, który uważa, że sprawiedliwość jest ważniejsza niż utrzymywanie tajemnic przed niegrzecznymi klientami. Kiedy Bradley opuścił restaurację tej nocy, ponad rok po pierwszym odkryciu, czuł się lekki. Przeszłość była właśnie tym, przeszłością. Melisa była bolesnym wspomnieniem, które z każdym dniem stawało się coraz bardziej odległe, a przyszłość po raz pierwszy od dawna wydawała się pełna realnych możliwości opartych na szczerych fundamentach. Przetrwał burzę i wyszedł z niej silniejszy. Tylko to się liczyło. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli Ci się podobał, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnych aktualizacji. Do zobaczenia następnym razem.